Jesz zdrowo, starasz się, a mimo to twoje ciało nie reaguje. Ten tłuszcz na brzuchu, który kiedyś znikał po kilku ćwiczeniach, teraz jakby się uparł i ani drgnie. Czujesz się bardziej zmęczona, mniej silna, jakbyś straciła kontrolę nad sobą. I nie, nie jesteś sama. To właśnie ten etap hormonalny po czterdziestce, o którym nikt ci nie mówi. Dziś pokażę ci, jak możesz odzyskać swoją energię, figurę i dobre samopoczucie. Bez ekstremalnych diet, bez głodówek i bez morderczego cardio. Zostań ze mną do końca, bo oprócz zrozumienia, co się z tobą dzieje, dostaniesz jasną strategię i ćwiczenia opracowane naukowo, które pomogą ci znowu poczuć się sobą. To jest historia Mariany, kobiety takiej jak ty, jak wiele innych. Jeszcze rok temu jej odbicie w lustrze nie przypominało osoby, którą znała. Czuła cięższe ciało, zmęczoną twarz i tę uporczywą ociężałość w brzuchu, której żaden napar, krem ani dieta nie potrafiły ukryć. Ale najtrudniejsze nie było to, co widziała, tylko ten cichy, powtarzający się głos w głowie. Co robię źle? Mariana próbowała wszystkiego, co kiedyś działało. Jadła mniej, ruszała się więcej, obcinała kalorie, eliminowała węglowodany, zmuszała się do porannego cardio. A jednak nic, ani jednego efektu. Dzień po dniu ten sam brak energii, ta sama opuchlizna, ta sama frustracja. Czuła, że przegrywa walkę z własnym ciałem. Wyjaśnienie hormonalne i tłuszcz trzewny. Kiedy zobaczymy, co odkryła Mariana, najważniejsze będzie to, jak ty możesz zastosować dokładnie to samo w domu. Bez presji, bez ekstremalnych diet, bez kar. Bo problem nie jest w jedzeniu, nie jest w wieku i tym bardziej nie w twoim metabolizmie. Prawdziwy wróg to brak informacji, ta pustka, która zostawia nas same, bez przewodnika, właśnie wtedy, gdy najbardziej potrzebujemy wsparcia. Wiesz, co jest najbardziej niesprawiedliwe w tym wszystkim? To poczucie winy. Wina za to, że nie masz tej samej energii, że nie czujesz się tak produktywna, że nie możesz wszystkiego ogarnąć jak dawniej. I pytasz siebie, czy to znaczy, że się poddaję? Czy to znaczy, że nie mam już silnej woli? Odpowiedź brzmi nie. To nie brak dyscypliny, to nie twoja wina. Nikt ci nie powiedział, że po czterdziestce twoje ciało nie działa już według tych samych zasad. Ono nie jest zepsute, nie jest słabe. Ono się dostosowuje, przechodzi przez zmianę hormonalną tak głęboką jak ta, którą przeżyłaś w okresie dojrzewania. Tylko że tym razem bez instrukcji obsługi. W okresie perimenopauzy i menopauzy twoje hormony wchodzą w nowy rytm, a jedną z najbardziej dotkniętych jest estrogen.
To nie tylko hormona kobieca, to cała orkiestra, która reguluje znacznie więcej niż płodność. Wpływa na nastrój, na zdolność do spania, na to, jak twoje ciało przetwarza jedzenie i tak także na to, gdzie odkłada się tłuszcz. Kiedy poziom estrogenu zaczyna spadać, twoje ciało wchodzi w tryb ochronny, jakby uruchamiało wewnętrzny system alarmowy. I co robi? Magazynuje tłuszcz. Tłuszcz, który kiedyś znikał przy odrobinie ćwiczeń i zdrowym odżywianiu, teraz się opiera, szczególnie w okolicach brzucha. Ale uwaga, ten tłuszcz nie jest taki jak dawniej. To nie jest zwykła warstwa rezerw energetycznych. To coś znacznie bardziej złożonego. Nazywa się tłuszcz trzewny, aktywny, zapalny i niebezpieczny. Ten tłuszcz nie tylko tam siedzi, on produkuje substancje, które krążą po twoim ciele, uruchamiając procesy mogące uszkadzać tkanki, zaburzać pracę narządów i zwiększać ryzyko chorób. To nie jest tylko kwestia estetyki, to głęboki temat zdrowotny. A większość kobiet nie wie, że można to odwrócić. Nie głodówką, nie nadmiernym wysiłkiem, ale informacją i strategią dostosowaną do tego nowego etapu. Nauka jest jasna. Według kliniki Mayo ten typ tłuszczu wiąże się z większym ryzykiem chorób serca, insulinooporności, cukrzycy typu dwa, a nawet niektórych rodzajów raka. Więc kiedy widzisz, że twoja talia się powiększa, mimo że jesz tak samo, to nie ty zawodzisz. To twoje ciało reaguje na inny układ hormonalny. I wiesz, co jest najbardziej ironiczne? Typowe rozwiązania, jedz mniej, trenuj więcej, często pogarszają problem. Dlaczego? Bo generują wewnętrzny stres, a ten stres nazywa się kortyzol. Kortyzol to hormon, który aktywuje się, gdy twoje ciało czuje zagrożenie. Kiedy robisz zbyt długie posty, wyczerpujące cardio albo źle śpisz, twoje ciało odbiera to jako niebezpieczeństwo. I co robi? Uruchamia magazynowanie tłuszczu, szczególnie w brzuchu. Wróćmy do Mariany. Ona robiła wszystko dobrze. Liczyła kalorie, biegała, odmawiała sobie ulubionych potraw. Ale była ciągle zmęczona, źle spała, a waga ani drgnęła. Dopóki nie zrozumiała tego. Nie chodzi o walkę z ciałem. Chodzi o współpracę z nim. A to wymaga nowego podejścia. Koniec z dietami karzącymi, koniec z wyczerpującymi treningami i przede wszystkim koniec z poczuciem winy. Mariana zaczęła stosować prostą, ale głęboko transformującą strategię. Strategię zaprojektowaną dla jej etapu, jej biologii i jej realiów. To nie była rutyna z kolorowego magazynu ani plan skopiowany z mediów społecznościowych. To była formuła oparta na trzech filarach. Zrównoważone hormony, funkcjonalny ruch, odżywianie, które naprawdę odżywia.
Ale zanim powiem ci, na czym polega każdy z nich, musisz wiedzieć, dlaczego to działa. Bo nie chodzi tylko o robienie nowych rzeczy. Chodzi o zrozumienie, dlaczego za każdym krokiem. I to robi całą różnicę między porzuceniem a transformacją. Stres wewnętrzny, sen i hormony grelina, leptyna. Wszystko zaczyna się od czynnika, który często ignorujemy – wewnętrznego stresu. Żyjemy w pośpiechu. Presja w pracy, wymagania rodziny, ciągła autopresja. I to wszystko, choć niewidoczne, bezpośrednio wpływa na twoje ciało. Kiedy ten stres się kumuluje, zaburza jakość snu. A gdy nie śpisz dobrze, uruchamia się efekt domina. Podczas głębokiego snu twoje ciało się regeneruje, twój układ nerwowy się resetuje, twoje hormony wracają do równowagi. Ale jeśli ten odpoczynek nie przebiega tak, jak powinien, wszystko inne się rozregulowuje. Szczególnie dwie kluczowe hormony, grelina i leptyna. Grelina mówi ci, kiedy jesteś głodna, leptyna, kiedy jesteś syta. Jeśli źle śpisz, grelina rośnie, leptyna spada. Rezultat? Więcej głodu, mniej kontroli. Czy zdarzyło ci się obudzić bez energii, ale z ogromną ochotą na coś słodkiego? Albo czuć, że nie możesz się zatrzymać, kiedy jesz? To nie brak silnej woli. To rozregulowany system hormonalny. To chemia ciała działająca automatycznie. A teraz wyobraź sobie, że do tego braku równowagi dodajesz źle dobrany trening. Agresywne cardio, niekontrolowane podskoki, sesje, które zostawiają cię wyczerpaną, z drżącymi nogami i przeciążonym umysłem. Twoje ciało interpretuje to wszystko jako atak, nie jako troskę o siebie. I jak reaguje? Kortyzolem. Tym hormonem, który aktywuje się, gdy jest zagrożenie. A jeśli pozostaje podwyższony, powoduje stan zapalny, odkładanie tłuszczu, szczególnie w brzuchu, i zaburzenia emocjonalne. Więcej kortyzolu, więcej lęku, więcej opornego tłuszczu. Widzisz to teraz wyraźniej? To nie tak, że robisz za mało. Robisz za dużo, ale w złym kierunku. I to jest bardziej powszechne niż myślisz. Kobiety, które codziennie się starają, są zdyscyplinowane, ale uwięzione w systemie, który nie został dla nich stworzony. Brzmi znajomo? Oddychaj spokojnie, bo od tego momentu wszystko się zmienia. Pokażę ci, jak odzyskać kontrolę. Jak ruszać się w sposób, który aktywuje twój metabolizm, nie atakując go. Jak odżywiać się tak, by budować prawdziwą energię. Jak spać tak, by twoje ciało wreszcie mogło puścić to, co zatrzymywało. Bo twoja energia nie zniknęła. Ona wciąż tam jest. Tylko potrzebuje, żebyś nauczyła się, jak ją obudzić na nowo. I to właśnie zrobiła Mariana.
Ćwiczenia funkcjonalne, odżywianie strategiczne i odpoczynek. To nie był żaden magiczny suplement, nie było to zapisanie się na siłownię ani rozpoczęcie najnowszej diety z internetu. To było coś głębszego, skuteczniejszego i całkowicie dostępnego. Mariana zmieniła sposób, w jaki się ruszała. Zostawiła stare rutyny. Porzuciła treningi, które obiecywały szybkie spalanie tłuszczu, ale w rzeczywistości zostawiały ją bardziej zmęczoną, bardziej opuchniętą, bardziej sfrustrowaną. Zrozumiała, że celem nie było już pocenie się do upadłego ani liczenie spalonych kalorii. To było coś znacznie mądrzejszego. Ponowne wytrenowanie metabolizmu, aby znów działał na jej korzyść. A to możliwe tylko dzięki określonemu rodzajowi ćwiczeń. Funkcjonalny ruch o niskim obciążeniu, zaprojektowany dla kobiet przechodzących głęboką zmianę hormonalną. Świadome ruchy, powolne, kontrolowane, gdzie oddech towarzyszy każdemu krokowi. Bez skoków, bez szczytów stresu, tylko utrzymane napięcie mięśniowe, aktywacja bez agresji. Nie chodziło o wyczerpanie się, chodziło o aktywację mięśni. Bo mięśnie w tym etapie życia to coś więcej niż siła. To zdrowie metaboliczne, to profilaktyka, to fundament twojej energii. A kiedy zaczynasz ruszać się z miejsca szacunku, wiedzy i połączenia, zmiana nie przychodzi powoli. Ona przyspiesza. Może myślisz, że podnoszenie ciężarów albo powolne ćwiczenia nic nie dają. Ale badania Europejskiego Instytutu Rehabilitacji Hormonalnej pokazały, że treningi o niskiej intensywności z utrzymanym napięciem mięśniowym mogą aktywować metabolizm nawet na czterdzieści osiem godzin, bez podnoszenia kortyzolu. Ciało potrzebuje mięśni. Mięśnie nie tylko dają siłę i kształt. To najbardziej aktywny metabolicznie organ w ciele, a budowanie ich, nawet w małych dawkach, całkowicie zmienia sposób, w jaki wykorzystujesz energię. Mariana zaczęła od prostych ćwiczeń. Powolne ruchy, kontrola, żadnych skoków, żadnego wyczerpania. Tylko połączenie, napięcie i technika. Po kilku tygodniach zauważyła zmiany. Nie tylko w ciele, ale też w nastroju. Spała lepiej, miała większą jasność umysłu. Jej ubrania zaczęły leżeć inaczej. A co najważniejsze, przestała czuć frustrację. Ale tu pojawia się kluczowy moment. Jeśli tylko trenujesz, ale nie jesz dobrze, zmiana nie nadejdzie. I nie chodzi o jedzenie mniej. Chodzi o jedzenie inaczej. W tym etapie życia twoje ciało potrzebuje określonych składników odżywczych pilnie. Białka wysokiej jakości, aby utrzymać i budować mięśnie. Zdrowych tłuszczów, aby równoważyć hormony. Złożonych węglowodanów, aby dać ciału prawdziwą energię, bez skoków cukru.
Mariana zmieniła swój talerz. Zamiast liczyć kalorie, skupiła się na sensownym komponowaniu posiłków. Główne źródło białka – jajka, ryby, kurczak albo rośliny strączkowe. Umiarkowana porcja zdrowych tłuszczów – awokado, oliwa z oliwek, orzechy. Warzywa we wszystkich kolorach. I mała ilość pełnoziarnistych węglowodanów – quinoa, brązowy ryż, bataty. Ta zmiana nie tylko pomogła jej stracić tłuszcz. Ustabilizowała poziom cukru we krwi, a dzięki temu zmniejszyła zachcianki, lęk i zmęczenie. Zapamiętaj to dobrze, nie chodzi o jedzenie mniej. Chodzi o jedzenie lepiej, aby działać lepiej. To dla wielu kobiet jest odkryciem, bo dorastałyśmy w przekonaniu, że jedzenie mniej to kontrola, że pomijanie posiłków to dyscyplina, że głód to dowód silnej woli. Ale kobiece ciało nie działa pod karą. Szczególnie po czterdziestce potrzebuje czegoś zupełnie innego. Składników odżywczych, stabilności, inteligencji. Nie mniej jedzenia, ale lepszego jedzenia. Bardziej gęstego w składniki, bardziej dopasowanego do tego, czego potrzebują twoje hormony, aby działać. Czy wiesz, że w tym etapie twoje ciało szybciej traci masę mięśniową? A co za tym idzie? Aby utrzymać masę kostną i uniknąć zmęczenia, potrzebujesz więcej białka, więcej omega trzy, więcej minerałów takich jak magnez. Dlatego kiedy dajesz swojemu ciału to, czego naprawdę potrzebuje, ono odpowiada. Energią, jasnością umysłu, mniejszym lękiem. I tak, także większą zdolnością do spalania tłuszczu w naturalny sposób. I wiesz, co jest najbardziej wyzwalające w tym wszystkim? Że nie potrzebujesz drogich suplementów, proszków, ani magicznych formuł. To, czego naprawdę potrzebujesz, to jasność i system, który działa z twoim ciałem, a nie przeciwko niemu. Teraz masz już dwa solidne filary. Inteligentny ruch dostosowany do twojego nowego etapu hormonalnego i strategiczne odżywianie, które cię nie osłabia, ale wspiera. Ale brakuje jeszcze jednego. I prawdopodobnie jest najważniejszy, choć najczęściej zapominany. Odpoczynek. Ten, który odkładasz, poświęcasz, usprawiedliwiasz. Ten, który zawsze stawiasz na końcu listy. Bo tak nas nauczono, że odpoczynek to strata czasu. Że spanie dużo to lenistwo. Że jeśli nie robisz czegoś produktywnego, marnujesz dzień. Ale to głęboki błąd. Szczególnie po czterdziestce może być największą przeszkodą między tobą a twoim dobrostanem. Bo odpoczynek w tym etapie życia nie jest luksusem, jest biologiczną koniecznością.
To moment, w którym twoje ciało się regeneruje. To wtedy regulują się hormony kontrolujące twój głód, nastrój, energię i zdolność do spalania tłuszczu. Bez prawdziwego odpoczynku nic nie działa w pełni. Rytuał nocny. To właśnie odkryła Mariana. Zrozumiała, że jej zmęczenie nie rozwiąże się większą ilością kawy, większą siłą woli ani większą aktywnością. Podjęła prostą, ale potężną decyzję. Przeprojektowała swoją noc. Nie czekała, aż pojawi się przewlekła bezsenność, ani aż emocjonalnie sięgnie dna. Zaczęła od podstaw. Wyłączała ekrany godzinę przed snem, unikała bombardowania bodźcami, dawała swojej głowie chwilę przerwy. A potem zrobiła coś jeszcze ważniejszego. Stworzyła nocny rytuał, który nie był kolejnym obowiązkiem, ale świętym momentem dla niej samej. Relaksująca herbata, lekka lektura, kilka głębokich oddechów, półmrok, cisza, bez pośpiechu. Nic skomplikowanego. Tylko obecność, tylko połączenie. I co najważniejsze, podjęła decyzję, by priorytetem uczynić sen. Nie jako coś opcjonalnego, ale jako fundament wszystkiego innego. Co się stało? Już trzeciego dnia jej ciało zaczęło mówić innym językiem. Budziła się z mniejszym lękiem. Jej umysł był bardziej przejrzysty. Zauważyła, że nie zatrzymuje płynów jak wcześniej. Opuchlizna malała, bo kiedy śpisz lepiej, wszystko się poprawia. Jesz lepiej, bo masz mniej zachcianek. Trenujesz lepiej, bo masz energię. Odpoczywasz lepiej, bo twoje ciało wchodzi w równowagę. To jest krąg cnotliwy i wystarczy go uruchomić. To właśnie zrobiła Mariana. I ta zmiana, tak cicha, tak osobista, wyciągnęła ją ze stagnacji. Dziś ma ponad czterdzieści pięć lat i nie tylko zredukowała ten tłuszcz brzuszny, który tak ją męczył. Znowu rozpoznała siebie w lustrze. Znowu cieszy się swoim ciałem. Nie jako maszyną, która musi działać, ale jako przestrzenią życia, siły i połączenia. Znowu poczuła się sobą. Bez poczucia winy, bez wyczerpania, bez walki z własną biologią. I ty też możesz to osiągnąć. Twoje ciało się nie poddało. Ono tylko potrzebuje, żebyś zaczęła mówić jego nowym językiem. Językiem, który szanuje jego rytmy. Językiem, który działa z nim, a nie przeciwko niemu. To jest droga. Inteligentny ruch, świadome odżywianie, regenerujący odpoczynek. Nie musisz być perfekcyjna, musisz tylko zacząć i być konsekwentna. Teraz, kiedy masz mapę, brakuje tylko jednego kroku, żebyś go zrobiła. Jeśli ten film dał ci jasność, podziel się nim z przyjaciółką. Bo są tysiące kobiet, które czują to samo, co ty. Zagubione, zmęczone, myślące, że to po prostu część starzenia się. Ale to nieprawda. To można zmienić. A jedyne, czego potrzebują, to informacja, przewodnik i społeczność, która je rozumie.
Dlatego zasubskrybuj kanał, włącz dzwoneczek i pomóż nam dotrzeć do większej liczby kobiet, które dziś czują się zagubione, ale jutro mogą poczuć się silne. A jeśli chcesz zacząć już dziś, bez czekania, kliknij w film, który pojawia się na ekranie. Tam znajdziesz łagodną, skuteczną rutynę, zaprojektowaną specjalnie po to, by aktywować Twój metabolizm bez podnoszenia kortyzolu. Bez sprzętu, w domu, w Twoim tempie. Bo Twoje ciało się nie poddało. Ono tylko czeka, aż je usłyszysz. Tak właśnie jest.